Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym live'ie. Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie na zeszłotygodniowy live i za tak liczne pytania, które otrzymaliśmy mailowo od Was odnośnie zakupu nieruchomości w Hiszpanii. Jeżeli oczywiście macie jakiekolwiek pytania, czy właśnie teraz, czy może w trakcie trwania live'u, a może też po live'ie coś nowego pojawi się właśnie do rozwiania tutaj jakichkolwiek wątpliwości, to zachęcam Was właśnie do kontaktu na nasz adres mailowy, czy to też na Messengerze, na adres mailowy to opieka@artvida.com. Także serdecznie Was zapraszam do kontaktu z nami, ponieważ warto tutaj rozwiać wszelkie wątpliwości i przybliżyć Was właśnie do tego zakupu nieruchomości w Hiszpanii. W dzisiejszym live'ie chcę Wam opowiedzieć o 5 błędach, które kupujący może popełnić na rynku nieruchomości w Hiszpanii. Tak jak tytuł tego live'u brzmi, kupujący może popełnić te błędy, natomiast oczywiście nie musi, więc dlatego też zorganizowaliśmy dla Was ten live, żeby Was właśnie ustrzec przed tymi błędami, aby te błędy nie zostały popełnione właśnie przy inwestycji zagranicznej w Hiszpanii. Więc jak najbardziej tutaj chcę Was zapoznać z tymi błędami, które często właśnie są zauważalne, czy to te kwestie są zauważalne na grupach na Facebooku, czy właśnie w konsultacjach z klientami i chciałabym Was przed tym ustrzec oczywiście. Więc myślę, że już rozpoczniemy live. Oczywiście live zostanie zapisany, więc jeżeli nie możecie teraz być z nami na żywo, to oczywiście sobie później obejrzycie w wolnej chwili. Natomiast tak jak mówię, możecie zadawać pytania w czasie trwania live'u, czy też po live'ie. Jesteśmy tutaj otwarci oczywiście na wszelkie pytania. Zadawajcie śmiało. Więc zaczynamy. Jeżeli właśnie chodzi o te 5 błędów, o których chciałam wspomnieć, to pierwszym takim błędem, który często pojawia się tutaj wśród kupujących, jest nieprawidłowa ocena możliwości finansowych. Pewnie się zastanawiacie, co kryje się pod tym pojęciem nieprawidłowej oceny możliwości finansowych, ponieważ oczywiście planując tutaj inwestycję zagraniczną w Hiszpanii, planując zakup nieruchomości, macie określony budżet na zakup danej nieruchomości, czy to mieszkania, czy domu. I oczywiście jest to wszystko zaplanowane, tak, że tyle i tyle możecie przeznaczyć na daną nieruchomość. Natomiast musicie pamiętać, że oprócz ceny nieruchomości, którą płacicie, musicie także uwzględnić w swoim budżecie koszty okołozakupowe, ponieważ każda transakcja wiąże się z tymi kosztami okołozakupowymi. To nie jest tak, że macie na przykład budżet 150 tysięcy euro i to 150 tysięcy euro idzie na samą cenę zakupu. Trzeba mieć także środki właśnie tutaj na koszty okołozakupowe. O tych kosztach okołozakupowych, o tych kosztach dodatkowych powiem też w późniejszym punkcie, w późniejszej części live'u. Natomiast właśnie chciałabym Was ustrzec przed tą nieprawidłową oceną możliwości finansowych, ponieważ warto właśnie zaplanować sobie wcześniej ten budżet, pomyśleć, tak, ile tutaj, jaki kapitał właśnie możemy tutaj włożyć w zakup nieruchomości w Hiszpanii i wcześniej właśnie sobie to zaplanować. Co więcej, na przykład jeżeli staracie się o kredytowanie, to musicie mieć także świadomość właśnie, ile kredytu mogą Wam udzielić banki w Hiszpanii. Dla nierezydentów jest to 70% ceny nieruchomości. Zasada jest taka, że musicie mieć 30% wkładu własnego i 10% na podatek w przypadku tutaj właśnie prowincja Alicante, Comunidad Valenciana. Więc taka jest zasada, jeżeli chodzi o finansowanie bankowe. I tutaj warto właśnie sobie wcześniej rozplanować ten budżet, wyliczyć, tak, na jakich nieruchomościach, w jakim budżecie możecie się skupić, żeby potem już w momencie starania się o kredyt nie było żadnego problemu, tak, żeby tutaj nie pomylić się w tych obliczeniach i na jaką nieruchomość, w jakiej cenie możecie sobie pozwolić. Więc jakby ten aspekt właśnie oceny możliwości finansowych jest bardzo ważny przy planowaniu inwestycji zagranicznych, żebyście po prostu byli świadomi jedno tej ceny zakupu, ale też tych kosztów właśnie okołozakupowych, o których też powiem w późniejszej części. Drugim takim błędem, który często pojawia się właśnie wśród kupujących, wśród osób planujących inwestycje w Hiszpanii, jest brak analizy lokalnego rynku nieruchomości. Często właśnie w momencie, kiedy chcecie zakupić nieruchomość, kiedy planujecie swoją inwestycję, zastanawiacie się, w jakim celu ją kupujecie, tak? Czy kupujecie ją inwestycyjnie, pod wynajem krótkoterminowy czy długoterminowy, czy właśnie dla siebie. I dlatego ważne jest, żeby wcześniej zrobić research lokalnego rynku, żeby wiedzieć na przykład właśnie, gdzie taką nieruchomość zakupić, ponieważ w Hiszpanii tutaj na wybrzeżu są różne miejscowości, jedne są powiedzmy sezonowe, drugie żyją cały rok, więc ważne właśnie, żeby dobrać tutaj też lokalizację, gdzie ta nieruchomość się ma znajdować, żeby właśnie w przypadku na przykład wynajmu tak krótkoterminowego uzyskać tutaj jak największy zwrot z inwestycji. Więc są to takie aspekty, które warto przedyskutować, zrobić swój własny research, ale też przedyskutować tutaj z doradcami, specjalistami, którzy są obecni w Hiszpanii, tak, mieszkają w Hiszpanii na co dzień, są praktykami tutaj życia i też opowiedzą, tak, o danej miejscowości, jak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o życie, tak, czy ta miejscowość żyje, czy zamiera po sezonie, bo są to aspekty bardzo ważne. Co więcej, na przykład właśnie takim aspektem, który też warto brać pod uwagę tutaj przy zakupie inwestycyjnym, jest na przykład właśnie odległość od lotniska, ponieważ możecie sobie wyobrazić, pewnie mieliście takie sytuacje też, jadąc na wakacje all inclusive, wszystko przygotowane i na przykład nie rozpatrzyliście tylko tego jednego elementu, że na przykład hotel jest umiejscowiony 2-3 godziny od lotniska. I to już jest problematyczne, jeżeli chodzi o turystę, ponieważ pojawiają się nerwy, zmęczenie i też właśnie umiejscowienie tutaj tej nieruchomości ma jest to niezwykle ważny aspekt właśnie przy wynajmie krótkoterminowym. Więc musicie takie aspekty brać pod uwagę właśnie przy planowaniu swojej inwestycji. Co więcej, właśnie dla naszych klientów też przygotowujemy takie analizy inwestycyjne, gdzie porównujemy właśnie, jak wyglądają ceny wynajmu krótkoterminowego, z jakimi kosztami musicie się liczyć, posiadając nieruchomość w Hiszpanii, ponieważ jedno to jest przychód, który uzyskujecie z wynajmu, ale są też koszty, które ponosicie, więc ważne, żebyście mieli też świadomość, jak wygląda właśnie ten dochód z tego wynajmu i warto taką analizę inwestycyjną wcześniej przeprowadzić, żeby być właśnie tego świadomym. Więc jak najbardziej, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało pytajcie, zgłaszajcie się do nas, ponieważ tak jak mówię, no jest istotne, żeby przeprowadzić wcześniejszy research lokalnego rynku, żeby po prostu dopasować tą nieruchomość, tak, pod nasz cel zakupowy. Kolejnym błędem, który powiedzmy no jest takim ogromnym błędem, który się też pojawia wśród kupujących, jest niedokładna weryfikacja stanu prawnego czy stanu technicznego nieruchomości. Często właśnie jesteśmy troszeczkę zaślepieni przez ten rynek nieruchomości w Hiszpanii. Mamy duży wybór pośród nieruchomości, czy to z rynku pierwotnego, czy z wtórnego. Natomiast musimy też pamiętać o tych aspektach prawnych, które są istotne. I powiem Wam szczerze, nie warto na tych rzeczach oszczędzać, ponieważ tak jak się mówi, to co tanio wychodzi na początku, to potem może właśnie drogo nas kosztować. I tak czasami właśnie jest, że zgłaszają się do nas klienci już na przykład po akcie notarialnym, kiedy tak naprawdę już nic nie da się zrobić. Tak, oczywiście można zgłosić się do prawnika, są sprawy sądowe, natomiast to się ciągnie latami. A takim sytuacjom na przykład, jeżeli coś było nie tak w momencie audytu prawnego, można było zapobiec, tak, i na przykład zrezygnować z tego zakupu. Dlatego nie warto oszczędzać na takich kwestiach. Ważne, żeby wszystko dokładnie sprawdzić. Ważne, żeby właśnie tutaj mieć wsparcie takiego niezależnego prawnika, który przeprowadzi audyt prawny, sprawdzi, tak, kto jest stroną sprzedającą, czy to właśnie rynek pierwotny, czy wtórny, jest to do sprawdzenia, gdzie są przelewane pieniądze, czy pieniądze są przelewane na specjalne na przykład utworzone konto dewelopera, czy w przypadku na przykład rynku wtórnego na konto agencji czy właściciela. Są to aspekty, które są do sprawdzenia i można się tutaj zabezpieczyć. Sprawdza oczywiście prawnik też księgę wieczystą, gdzie widać, tak, czy są jakiekolwiek zadłużenia, hipoteki. Wszystko jest do sprawdzenia, natomiast warto właśnie przeprowadzić taki niezależny audyt prawny, przed podpisaniem czegokolwiek. Tak jak Wam wspominałam na live w tamtym tygodniu, na rynku pierwotnym często jest tak, że przeprowadza się dwa audyty, ponieważ wiele dokumentacji jest potem dostępnych w momencie właśnie, kiedy jest czas przed podpisaniem aktu notarialnego, ponieważ deweloper uzyskuje niezbędną dokumentację. Natomiast na rynku wtórnym również tak to wygląda, ponieważ część dokumentów jest dostępna kilka dni przed aktem notarialnym. To na przykład, że strona sprzedająca jest na bieżąco z płatnościami mediów czy wspólnoty właścicieli, podatku IBI. To jest wszystko po prostu dostępne przed aktem notarialnym i prawnik niezależnie to dla Was sprawdzi, więc uwierzcie mi, nie warto na takich rzeczach oszczędzać, ponieważ w grę wchodzi tutaj Wasze bezpieczeństwo, które jest najważniejsze w tym całym procesie. Wspomniałam też o tym aspekcie właśnie audytu technicznego, ponieważ często jest tak, że jak mamy nieruchomość z rynku pierwotnego, no to oczywiście zasada jest taka, że trzeba to wszystko sprawdzić. I mieliśmy też takie sytuacje z życia, że klienci do nas dzwonili tak, że już zakupili nieruchomość, że już jest po akcie prawnym, a natomiast ściany czy sufity są krzywe i nie da się z tym nic zrobić. A są to rzeczy, które można było zapobiec, tak, bo można było wynająć tutaj niezależną taką ekspertyzę techniczną, wynająć tutaj architekta wyspecjalizowanego, który wszystko by pomierzył. I jeżeli właśnie byłyby pewne nieścisłości, jeżeli chodzi o dewelopera, to można było temu zapobiec przed aktem notarialnym. Więc są to takie aspekty, na których naprawdę nie warto, moi drodzy, oszczędzać, ponieważ no, potem mogą z tego wyniknąć problemy, które często są trudne do rozwiązania, czasami nieodwracalnie, ciągnie się to latami, a Was to kosztuje stres i nerwy, które no naprawdę nie są warte tego, ponieważ, tak jak mówię, można było temu wcześniej zapobiec. Tak jak Wam też wspomniałam, błędem, który popełniają kupujący, to jest właśnie też niewzięcie pod uwagę tych kosztów okołozakupowych, kosztów dodatkowych, ponieważ jak wiecie, na rynku nieruchomości w Hiszpanii jedno to jest cena zakupu, ale też jesteście świadomi tego, że trzeba tutaj doliczyć też podatek. W rejonie tutaj Costa Blanca, Comunidad Valenciana ten podatek wynosi 10% i trzeba to sobie właśnie doliczyć w tych kosztach okołozakupowych, być tego świadomym, że taki podatek trzeba uiścić do Urzędu Skarbowego do 30 dni po akcie notarialnym. Dlatego trzeba być świadomym takich kosztów. Są też koszty właśnie takich opłat skarbowych i notariusza i tutaj zależy to od ceny zakupu, najczęściej to jest od 0,2% do 0,5% od ceny nieruchomości, więc to zależy oczywiście od wartości. Więc możecie sobie też to wcześniej wkalkulować swój budżet, jak to wygląda w Hiszpanii, żeby być po prostu świadomym, że tak wyglądają te opłaty i one tutaj zależą oczywiście od ceny nieruchomości. Jest też rejestr nieruchomości, który który tutaj należy wykonać. Kwota też tutaj się waha od 600 euro do 1000 euro, czasami przy właśnie droższych nieruchomościach te opłaty są jeszcze wyższe. Tutaj oczywiście to też zależy od ceny nieruchomości, natomiast no, nieruchomość trzeba zarejestrować. Też Wam właśnie wspominałam o tym, że ta niezależna opinia jest bardzo ważna, czy to prawnika, czy technika, ale też zawsze zachęcamy naszych klientów do skorzystania z usług tutaj niezależnego tłumacza przysięgłego, na przykład właśnie podczas aktu notarialnego, ponieważ wtedy macie świadomość, że ktoś działa niezależnie, dba o Wasze dobro, o Wasze interesy i macie świadomość, że to jest osoba, która ma uprawnienia, która jest wpisana tutaj na listę tłumaczy przysięgłych w Hiszpanii, więc też nie warto tutaj oszczędzać na takim typie tłumaczenia, ponieważ często pojawia się sytuacja, że to agent na przykład tłumaczy, tak, osoba tam polecona z agencji, natomiast tutaj się rodzi właśnie pytanie o ten konflikt interesów. Czy ta osoba na przykład działa w 100% w Waszym interesie? No bo jednak agencji zależy, tak, żeby tutaj sprzedać nieruchomość, żeby transakcja dobiegła do końca, a akt notarialny to tak naprawdę jest ostatnia prosta do tego, więc no naszym zdaniem nie warto na takich rzeczach oszczędzać i warto skorzystać tutaj z wyspecjalizowanej porady, tutaj tłumaczenia właśnie tłumacza przysięgłego, no, który ma uprawnienia, tak, w Hiszpanii i przetłumaczy dla Was wszystko od A do Z i macie świadomość, że on wtedy działa po prostu w Waszym interesie, dba o Wasze dobro. Więc to jest bardzo istotne. Oczywiście też w momencie, jeżeli macie tutaj pełnomocnika w Hiszpanii, który na przykład podpisuje za Was akt notarialny, czy uzyskuje numer NIE, to też tutaj wchodzą koszty pełnomocnictwa, które wahają się właśnie pomiędzy 70 euro czy 100 euro, w zależności oczywiście od notariusza i od lokalizacji. Natomiast to są takie koszty, które trzeba brać właśnie pod uwagę przy zakupie nieruchomości w Hiszpanii, te koszty okołozakupowe. Trzeba sobie właśnie doliczyć to 13-15% do ceny właśnie zakupu, żeby po prostu ten budżet się zgadzał. I to jest właśnie istotne, żeby po prostu sobie wliczyć te koszty dodatkowe, żeby potem nie było takiej sytuacji, że po prostu cały budżet sobie przeznaczacie na cenę, jakby cenę zakupu tej nieruchomości, a braknie na te koszty okołozakupowe, no to oczywiście tu chodzi o Wasz komfort, tak, że wszystko będzie współgrać, wszystko się, że tak powiem kolokwialnie zepnie w budżecie, więc są to takie aspekty, o których musicie pamiętać przy planowaniu inwestycji w Hiszpanii. I takim ostatnim błędem, który pojawia się u większości kupujących, którzy no nie zdają sobie też z tego sprawy, jest nieznajomość hiszpańskiego systemu podatkowego. Jak możecie sobie wyobrazić, no, system podatkowy, każdy kraj posiada jakieś podobieństwa, ale też no, różnice. Więc często w Polsce musimy skorzystać z porady księgowego czy doradcy podatkowego, a co dopiero w Hiszpanii, kiedy tutaj w grę jeszcze wchodzi nieznajomość prawa, nieznajomość języka. No taka porada jest wręcz niezbędna i opieka takiego niezależnego doradcy podatkowego czy księgowego jest niezbędna. Ponieważ zdajecie sobie sprawę, że w Hiszpanii są te podatki jednorazowe przy zakupie, tak jak wspomniałam o tym podatku 10%, ale w momencie posiadania nieruchomości, nawet jeżeli nie mieszkacie w Hiszpanii, trzeba płacić podatki od tego, że posiadacie dobra na terenie Hiszpanii. Jeżeli jesteście właśnie nierezydentami, musicie pamiętać o opłacie tutaj podatku IRNR. I tutaj w zależności od tego, czy wynajmujecie tą nieruchomość, czy właśnie nie wynajmujecie, jest to nieruchomość dla Was, ten podatek trzeba zapłacić. Tutaj ten podatek płaci się w roku kolejnym po zakupie, czyli w momencie jak kupujecie w roku 2023, to uiszczacie ten podatek w 2024. W przypadku właśnie wynajmu rozliczacie to trymestralnie, jeżeli macie nieruchomość tylko dla własnych celów, to tutaj rozliczacie to na koniec roku. Ważne tutaj mieć właśnie wsparcie takiej księgowej, która się Wami zaopiekuje, opowie, tak, jakie podatki tutaj wchodzą do płacenia, co można na przykład właśnie odliczyć, ponieważ są rzeczy, które możecie odliczyć sobie w tym podatku i taka księgowa po prostu się Wami zaopiekuje, powie dokładnie co i jak. Tutaj też uprzedzam, żeby korzystać właśnie z porady specjalistów, którzy są księgowymi czy doradcami podatkowymi na terenie Hiszpanii, bo to, że ktoś jest księgowym, to nic nie znaczy, ważne, żeby ta osoba znała hiszpański system podatkowy. Co więcej, jeżeli planujecie właśnie inwestycje tutaj międzynarodowe, macie na przykład właśnie jakieś spółki w Polsce, firmy, warto właśnie też porozmawiać z doradcą podatkowym, który tutaj zna prawo międzynarodowe i poprowadzi po prostu przez te zawiłości systemu podatkowego, żeby oczywiście zadbać o Wasze interesy, tak, żeby było wszystko w porządku z urzędami i żebyście mogli spać spokojnie. Jeżeli chodzi o ten temat właśnie 5 błędów, które kupujący popełnia na rynku nieruchomości, to właśnie o nich opowiedziałam. Natomiast w poście zapowiadającym ten live pojawiło się właśnie pytanie o zakup nieruchomości na osobę prawną przez spółkę z o.o. W Polsce. Czy jest to proces skomplikowany, trudniejszy niż na osobę fizyczną w Polsce, niż na osobę fizyczną? No to powiem tak, odpowiem. Jeżeli chodzi o trudność, to jeżeli korzystacie z porady specjalisty, który tak naprawdę przeprowadził wiele takich transakcji i wie, po prostu zna ten temat od podszewki, to nie ma w tym żadnej trudności. Oczywiście tutaj zależy Zależy to od tego właśnie, od tej wiedzy, tak, doświadczenia tej osoby, która przeprowadza te transakcje. Ważne tutaj jest, żeby powiedzieć, że okej, ten proces może się wydawać skomplikowany, bo na pewno jest więcej wymaganych dokumentów, które trzeba po prostu przedstawić, czy to w banku, czy u notariusza, żeby taki zakup przeprowadzić. Ponieważ tak, wspominając o tych dokumentach, też opowiem pokrótce, jakie te dokumenty są potrzebne. Więc tak, w przypadku zakupu tutaj na osobę fizyczną doskonale wiecie, że potrzebny jest numer NIE. Natomiast w przypadku tutaj na osobę prawną będzie potrzebny numer NIF, ponieważ pomimo tego, że posiadacie tutaj spółkę w Polsce, to nie zakupicie nieruchomości w Hiszpanii po prostu na spółkę w Polsce z tym NIP-em. Trzeba tutaj uzyskać numer identyfikacyjny hiszpański, żeby taki zakup przeprowadzić. Nie wiąże się to z tym, że wy musicie otwierać tutaj siedzibę, przeprowadzać teraz transakcje w Hiszpanii, natomiast no jest to niezbędne, żeby uzyskać ten numer identyfikacyjny do zakupu, żeby to po prostu było uznawane w Hiszpanii. Tak samo jak z numerem NIE w przypadku osób fizycznych. Ale pośród takich dokumentów, które musicie właśnie uzyskać, jeżeli chodzi o zakup na osobę prawną, tutaj na spółkę, to jest odpis z rejestru handlowego. I tutaj jest ważna informacja właśnie, czy pojawia się też informacja o zarządzie spółki, jak wygląda tutaj decyzyjność, tak? Czy jest na przykład jeden administrator, który po prostu podejmuje decyzję, czy jest na przykład właśnie rada, zarząd, która podejmuje decyzję wspólnie. I czy taka informacja znajduje się w tym odpisie, ponieważ jeżeli nie, to będzie trzeba przetłumaczyć też statuty spółki, tak? Umowę spółki, żeby po prostu dokładnie wiedzieć, kto jest w zarządzie, jaka jest tutaj decyzyjność, kto podejmuje decyzję. Notariusz musi to wiedzieć, tak? Żeby tutaj zabezpieczyć i wiedzieć, czy osoba, która przychodzi podpisać akt notarialny, jest osobą uprawnioną do tego. Jeżeli właśnie jest tutaj zarząd i jedna osoba nie może podejmować decyzji, potrzebna będzie też zgoda, pełnomocnictwo od tych osób, że ta nieruchomość w Hiszpanii będzie można zakupić bez problemu, więc takie pełnomocnictwo na podstawie tutaj wytycznych od notariusza hiszpańskiego trzeba będzie sporządzić. Więc tutaj będzie to w taki sposób wyglądało, że albo pełnomocnictwo można sporządzić w Polsce według wytycznych, albo w Hiszpanii, natomiast w Hiszpanii będzie się to wiązało z tym, że no te osoby, które są w zarządzie, będą musiały przylecieć do Hiszpanii, więc tutaj w zależności też oczywiście od oszczędności czasu, jak to wygląda, to już decyzja też należy tutaj do firmy.
Tak jak wspomniałam, numer NIF jest potrzebny tutaj, jeżeli chodzi o osoby prawne. Wcześniej osoba, która też załatwia ten numer NIF, musi mieć numer NIE. Więc jakby tutaj jeszcze właśnie dochodzi numer NIE i numer NIF tej osoby, która będzie kupować tą nieruchomość. Dodatkowo w Hiszpanii niezbędnym dokumentem też jest dokument zwany Acta de Titularidad Real. W Hiszpanii jest to dokument niezbędny, ponieważ on pokazuje rzeczywistego właściciela spółki i ten dokument nie jest znany, jeżeli chodzi o Polskę czy o inne kraje, natomiast w Hiszpanii jest niezbędny, natomiast tu nie stanowi to problemu, ponieważ może ten dokument sporządzić notariusz hiszpański. Oczywiście o wszystkich tych dokumentach, o których wspomniałam, no musicie pamiętać, że te dokumenty dostajecie w języku polskim, więc muszą być one oczywiście przetłumaczone przysięgle, a dodatkowo wcześniej uzyskane apostille, że dokumenty nie zostały sfałszowane, więc musicie udać się z tymi dokumentami do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, uzyskać apostille, natomiast potem przetłumaczyć to przysięgle przez tłumacza, który ma uprawnienia w Hiszpanii. To jest aspekt bardzo ważny, o którym musicie zawsze pamiętać, że ten tłumacz po prostu przysięgły musi mieć uprawnienia w Hiszpanii. Dodatkowo, jeżeli właśnie otwieracie tutaj konto bankowe na osobę prawną, na firmę, bank może poprosić o dodatkową dokumentację. W momencie otwarcia konta bankowego przez osobę fizyczną bank często prosi na przykład o deklaracje podatkowe, żeby sprawdzić, czy dana osoba fizyczna ma tutaj fundusze na zakup nieruchomości. To samo w przypadku spółek, firm, tak? Musi sprawdzić deklaracje podatkowe za ubiegłe lata, może także poprosić o sprawozdania finansowe za ostatnie 2 lata, dokumenty dotyczące obrotu finansowego i oczywiście te wszystkie dokumenty będzie trzeba również przetłumaczyć przysięgle przez tłumacza przysięgłego zarejestrowanego tutaj w Hiszpanii, z uprawnieniami w Hiszpanii. Więc jak widzicie, jakby tych dokumentów może być więcej, ale jak zostaniecie poprowadzeni, że tak powiem, krok po kroku za rękę przez specjalistę tutaj w Hiszpanii, to nie ma się o co bać, ponieważ będziecie wiedzieć od samego początku, jakie dokumenty są wymagane i jak właśnie wyglądają te aspekty prawne, formalnościowe przy zakupie na spółkę. Na pewno jest więcej dokumentów, natomiast tak jak mówię, jak wiecie wszystko od początku, co przygotować, to naprawdę ten proces jest wtedy łatwy i naprawdę nie ma się czym stresować, bo czy to właśnie zakup na osobę fizyczną, czy na firmę, to oczywiście obie możliwości istnieją. Ważne, że jeżeli macie właśnie firmę, żeby porozmawiać tutaj też z doradcą podatkowym, czy jest to po prostu dla Was dobry krok, taka inwestycja, zakup na spółkę, właśnie na firmę, żeby po prostu podejmować świadomie takie decyzje, ponieważ najważniejsze w tym wszystkim jest świadome planowanie, świadomy wstępny taki research, Na pewno też zdobywanie wiedzy od specjalistów, praktyków życia tutaj w Hiszpanii, żeby po prostu potem bezproblemowo przejść przez ten proces bez stresu, tak? Bo na pewno tacy specjaliści dużo wiedzy mogą przekazać, a Wy będziecie spokojni, tak? Że po prostu taki specjalista działa w Waszym interesie, dba o Wasze dobro i poprowadzi przez każdy aspekt, przez każdy kroczek w tym procesie zakupu. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że live Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, coś jest na przykład niezrozumiałe, albo właśnie chcielibyście poruszyć jakiś inny aspekt zakupu nieruchomości w Hiszpanii, to serdecznie Was zapraszam tutaj do zadawania pytań, też właśnie pisania na naszego maila opieka@artvida.com. Z chęcią odpowiemy na Wasze pytania, rozwiejemy wszelakie wątpliwości. Jeżeli macie tutaj też pomysły, jakieś sugestie na kolejne tematy, to oczywiście jesteśmy oczywiście otwarci, ponieważ jesteśmy dla Was, chcemy szerzyć wiedzę tutaj, wzmacniać pozycję kupującego na rynku nieruchomości w Hiszpanii, ponieważ wiedza w tym wszystkim jest najważniejsza. Planowanie inwestycji to nie jest decyzja, którą podejmuje się z dnia na dzień. Najważniejsze, żeby wszystko ze spokojem zaplanować, skorzystać z porady specjalistów, którzy działają w Waszym interesie i dbają o Wasze dobro. Także zapraszam Was właśnie na naszego maila albo też do umówienia się indywidualnie na konsultację. Link macie tutaj w komentarzu. Serdecznie Was do tego zapraszam, do konsultacji, czy właśnie do kontaktu mailowego, czy telefonicznego. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Życzę Wam pięknego wtorku i pięknej reszty tygodnia. Widzimy się niedługo na kolejnym live'ie i bardzo serdecznie Was pozdrawiam.